Witaj ponownie, witaj.
Hello again. Um, I'm taking inspiration from the fact that thoughts do not only come into consciousness, uh, but are made of consciousness.
Zainspirował mnie fakt, że myśli nie tylko pojawiają się w świadomości, lecz także są z niej stworzone.
Yes, they don't come into consciousness from the outside.
Tak, nie przychodzą do świadomości z zewnątrz.
They, they
They're
Pojawiają się w
arise in consciousness.
yes.
świadomości i jak wszystko inne są też stworzone ze świadomości.
And like everything that arises in consciousness, it's made of consciousness.
Nie ma nic innego, z czego mogłyby powstać.
There's nothing else there for them to be made of. Yes.
So the thought that says, I am sad, is also made of consciousness.
Zatem myśl ja jestem smutna również jest ze świadomości. Absolutnie.
And it is awareness that is aware of the thought, I am sad.
Czy to świadomość jest świadoma myśli ja jestem smutna?
Yes. So awareness is
Tak, świadomość jest zarówno tym, co jest świadome myśli,
both that which is aware of the thought, it is that in which the thought arises, and it is that
tym, w czym ta myśl się pojawia, oraz tym,
It's
out
z czego ta
made of.
of which, out of which the thought is made.
myśl jest stworzona. Jest wszystkimi trzema.
It is all three. It is the witness of the thought, container of the thought, and the substance.
Jest obserwatorem myśli, zbiornikiem dla myśli oraz substancją tworzącą myśli.
So who is that identifies with the thought?
Kto zatem identyfikuje się z myślą?
Is it awareness itself again?
Czy to też jest świadomość?
So if I identify with the thought, I am sad, is it awareness identifying with that?
Jeśli ja identyfikuję się z myślą jestem smutna, to czy jest to identyfikacja świadomości?
It's not, it's not really that awareness identifies itself with the thought, but more that the, the thought arises, as you understand it, arises in awareness and is made of awareness.
To nie do końca tak, że świadomość identyfikuje się z myślą. Jak sama rozumiesz, myśl pojawia się w świadomości, jest z niej stworzona.
So that awareness is utterly one with the thought.
Świadomość jest więc jednością z tą myślą. Nawet powiedzieć, że jest jednością z myślą, jest ustępstwem, bo sugeruje, że świadomość i myśl to dwie różne rzeczy połączone w jedno.
Even to say that it's one with the thought is not quite right. As if awareness were one thing and the thought something else and they were one. That there aren't even two things there,
Nie istnieją tam dwie rzeczy,
One, yes.
awareness and the thought.
świadomość i myśl.
To be one or to be two. There's just awareness assuming the form of the thought.
Jest tylko świadomość przybierająca formę myśli.
So awareness is, again, it's not quite right to say that it's completely merged with the thought if we credit the thought with existence.
Świadomość jest całkowicie scalona z myślą, o ile w ogóle uznamy egzystencję oddzielnych myśli.
Awareness is utterly one.
Świadomość jest jednością, która przybiera formę myśli i staje się nią.
It assumes the form of the thought. It, it, it becomes the thought. So it's not that awareness has identified itself with the thought.
To nie tak, że świadomość identyfikuje się z myślą.
It's that it is that it is one with the thought and seems as a result to acquire the qualities of that thought.
Ona jest z nią jednością. W rezultacie wydaje się nabywać jakości tej myśli. U mnie to wygląda tak. Mam myśl, że jestem nieszczęśliwa, że jestem smutna.
Generally goes I have a thought I am unhappy, I am sad. That thought consumes me and I sense that I'm a sad person.
Taka myśl mnie zjada od środka i staję się smutną osobą.
So I'm identifying with the thought of being sad and then I let it consume me.
Identyfikuję się więc z myślą bycia smutną i pozwalam, żeby mnie to pochłonęło.
Yeah, so what you're saying, when you say, I am sad, what you're, but when you say, I am sad, what you're saying is sadness is what you are.
Mówisz, ja jestem smutna. Tym samym potwierdzasz, że smutek jest tym, czym jesteś.
So what you're saying is I, consciousness, am the form that I've ever assumed.
Twierdzisz, ja, świadomość, jestem tą formą, którą przybrałam.
I am, I am, it's true that consciousness is the substance of the feeling of sadness, but it is not limited or defined by that emotion.
To prawda, że świadomość jest substancją dla uczucia smutku, ale nie jest dookreślona i ograniczona tylko do tej emocji.
So consciousness can't really say, I am sadness.
Świadomość nie może tak naprawdę stwierdzić, ja jestem smutkiem.
I'm, it, it's not identical to the sadness.
Nie jest identyczna ze smutkiem.
It's only identical to itself.
Może być identyczna tylko z samą sobą. Kiedy mówisz, ja jestem smutna,
So that, that, that you're saying, I am sad, Who are we referring to when we say, I am sad?
Do kogo się odnosisz, zadając to pytanie?
The, uh, um, infinite consciousness, let's credit the thought with an existence of its own for the sake of this conversation.
Uznajmy na potrzeby tej rozmowy, że myśl ma własną niezależną egzystencję.
Infinite consciousness has merged with the thought.
Nieskończona świadomość scala się z myślą i w rezultacie tego jej nieskończona natura zostaje pominięta, bo wydaje się przyjmować ograniczoną naturę tej myśli, bądź uczucia smutku.
And as a result of that, its infinite nature has been overlooked because it seems to have acquired the finite nature of the thought or the feeling of sadness. So now an, a new entity is created that borrows its reality, that owes its reality to infinite consciousness.
Tak powstaje nowy podmiot. Podmiot, który zawdzięcza swoją realność nieskończonej świadomości.
That's the I am part of the experience.
W naszym doświadczeniu określają to słowa ja jestem.
But it has acquired, this entity has acquired the limitation of the emotion, the sadness.
Ten podmiot przybrał ograniczenia uczucia smutku.
So we get this new entity.
Otrzymujemy nowy podmiot, gdy mówimy ja jestem smutny.
When we say, I am sad, the entity that is sad is the entity that seems to result of the mixing of consciousness plus sadness.
Podmiot, który jest smutny, jest rezultatem pomieszania świadomości ze smutkiem.
That's the separate self, that's the ego.
To jest oddzielona jaźń, czyli ego.
So the ego owes its reality to infinite consciousness, but it borrows its limitation from the emotion.
Ego zawdzięcza swą rzeczywistość nieskończonej świadomości i przybiera swe ograniczenia poprzez uczucia.
And it is this mixture of, of infinite consciousness plus a finite thought or feeling that creates a, a, an apparently separate self, a finite temporary self.
Jest mieszanką nieskończonej świadomości z ograniczoną myślą lub uczuciem, które wytwarza tę pozornie odrębną, skończoną, przemijającą jaźń.
Got it. So then the separate self is created.
Więc tak oddzielona jaźń jest wytworzona, a w pewnym punkcie świadomość zawraca do siebie, czyli nieskończonej świadomości.
At some point, it is awareness that traces trace back to infinite consciousness.
You could say that it's the it, it awareness disentangles itself from the limitations, from the limitations in which it has clothed itself.
Można by powiedzieć, że świadomość rozplątuje się z ograniczeń, które na siebie nałożyła.
So the infinite consciousness clusters has merged with the sadness and seems as a result to have acquired its qualities and therefore its limitations.
Nieskończona świadomość scaliła się ze smutkiem i w efekcie tego pozornie przybrała jego jakości, a z nimi również ograniczenia.
So infinite consciousness is now no longer infinite consciousness, it is a finite consciousness, a finite mind, a separate self.
Nieskończona świadomość przestała być nieskończona. Stała się ograniczonym umysłem, oddzieloną jaźnią.
So what the so the teaching is addressed to that apparently separate self.
Niedualne nauczanie jest zaadresowane do tej pozornie oddzielonej jaźni, chociaż oczywiście tak naprawdę nie istnieje żadna niezależna, oddzielona jaźń.
Of course, there is no real separate self, but the teaching is addressed to the separate self. What it says to the separate self is, is in, investigate who you really are.
Nauczanie mówi do oddzielonej jaźni. Zbadaj to, kim jesteś naprawdę i zawróć do siebie.
Trace your way back. But the, the idea of tracing your way back is a concession, a compassionate concession to the separate self that we seem to be, that we seem to be.
To zawracanie do siebie jest pewnym współczującym ustępstwem dla oddzielonej jaźni, którą wydajemy się być. Czyli teraz zakładamy egzystencję oddzielonej
There,
So we take the separate self in existence just for the sake of
jaźni na potrzeby tej rozmowy?
well, we
the conversation.
Nauczanie uwzględnia niezależne istnienie oddzielonej jaźni tylko dlatego, że oddzielona jaźń stawia pytanie.
credit, the teaching credits the separate self with an existence of its own, simply because the separate self has asked the question.
Jestem nieszczęśliwa, co mam z tym zrobić?
I, I'm, I'm miserable, what do I do about it? The teaching says, okay, you think you are a separate self that's miserable.
I nauczanie głosi, oto co możesz zrobić.
This is what you can do about it. Stop trying to fulfill yourself with objects and distract yourself with objects and substances.
Przestań próbować zaspokajać się poprzez obiekty i nie rozpraszaj się relacjami i substancjami. Zbadaj istotę siebie i zawróć do swego źródła.
Investigate yourself, trace your way back. That, that's, that's just candy for the separate self.
To jest forma zachęty dla oddzielonej jaźni.
There is no separate self. Trace its way back.
Faktycznie nie ma żadnej oddzielonej jaźni.
What really happens is that it's consciousness that disentangles itself from its involvement in the emotion.
To, co naprawdę się dzieje, to świadomość rozplątuje się z uzależnień od emocji.
So it, King Lear and John Smith.
Nawiązując do metafory króla Lira.
When, when, when after the play, King Lear tells his friend, I'm miserable, the friend knows that he's not really King Lear, that he, he knows he's John Smith and that John Smith is perfectly happy, but it's no good telling King Lear that.
Kiedy po zakończeniu sztuki król Lear mówi swemu przyjacielowi, że jest nieszczęśliwy, ten dobrze wie, że tak naprawdę on nie jest już królem Learem. Wie, że nazywa się Jan Kowalski, że jest w pełni szczęśliwy. Jednak mówienie tego królowi Learowi nie pomoże, ponieważ on zapomniał, że jest Janem Kowalskim.
King Lear, because King Lear doesn't know that he's John Smith, so his friend says, okay, let's, let, let's pretend you're John Smith.
Przyjaciel uznaje więc, że lepiej założyć, że jest nadal królem Learem.
So, sorry, let's pretend you're King Lear. Okay, King Lear, this is what you can do.
Mówi mu, oto co możesz zrobić.
Stop worrying about your relationship with your daughters.
Nie zamartwiaj się relacjami z córkami.
Stop. Investigate who you are. And then he, and then he asks King Lear, uh, King Lear asks him, how do you do that?
Zbadaj to, kim jesteś. Zawróć do siebie, przechodząc przez kolejne warstwy doświadczenia, odrzucając wszystko, co nie jest esencjonalne z tobą.
And his friend says, well, you just trace your way back through the layers of your experience, discarding everything that is not essential to you. So King Lear, King Lear starts doing this.
Król Lear zaczyna to robić. Jego przyjaciel zdaje sobie sprawę, że król Lear to tylko rola, a naprawdę jest on Janem Kowalskim.
His friend realizes that King Lear is not doing that. There is no King Lear, either to do it or not to do it. There's only John Smith. So what's really happen, happening is that John Smith is extricating himself from the part of King Lear in which he had previously lost himself.
Jan Kowalski wysłupuje siebie z roli króla Leara, w której wcześniej się zatracił.
But his friend can't tell King Lear that.
Przyjaciel nie może mu tego jednak powiedzieć, mówi więc praktykuj self-inquiry.
So the, he, the, the friend says, okay, King Lear, practice self-inquiry.
So it was always, it was always John Smith who first decided to identify with King Lear.
Czyli to zawsze był Jan Kowalski, który najpierw wybrał, by zidentyfikować się z królem Learem?
Well, we can't say he decided to, really.
Nie możemy powiedzieć, że zdecydował o tym.
It, it, he, um, remember William Blake, eternity is in love with the production of time.
Przypomnę Williama Blake'a. Wieczność pała miłością do produkcji czasu. Co oznacza bycie w miłości?
What does that mean, to be in love? To be utterly, intimately one with.
To bycie całkowicie i intymnie w jedności.
Consciousness, as you've understood, thought or the emotion, it, it arises within itself, but is made out of itself.
Jak dobrze rozumiesz, myśl lub emocja pojawia się w świadomości i jest stworzona ze świadomości. To więc zawsze jest świadomość.
So it is always, consciousness is always utterly, intimately one with or in love with
Świadomość jest stale całkowicie w jedności. Pała miłością do produkcji czasu, więc wieczność, świadomość jest w miłości do produkcji czasu, czyli ograniczonych obiektów pojawiających się w niej.
its, it, the productions of time. Eternity, consciousness is in love with the production of time, finite objects that arise within it. So it's not that consciousness decides that shall I be one with the thought or not.
Świadomość zatem nie dywaguje o tym, czy chce być jednością z myślą, czy nie.
It has no choice. The thought, it gives birth to the thought.
Nie ma wyboru. Sama rodzi tę myśl, daje poczęcie tej myśli wewnątrz siebie, więc ona pozostaje jednością z nią cały czas.
Inside it, it gives, it gives birth to the thought within itself, and, and the thought remains one with it always. So it's not that consciousness decides, shall I be one with the thought or not?
Świadomość więc nie decyduje, czy być jednością z myślą, czy nie.
It hasn't got any option.
Nie ma innej opcji.
Consciousness is, you see,
Widzisz,
consciousness is, is one with everything.
świadomość jest jednością ze wszystkim, bo jak coś mogłoby od niej odstawać?
Because how could something stand apart from consciousness? It would have to be something other than consciousness.
Musiałoby istnieć coś innego niż świadomość, a nie istnieje nic takiego.
There is nothing other than consciousness. So it's like saying that it's obvious the screen is one with everything that takes place in the movie.
Tak samo jak ekran jest jednością ze wszystkim, co wydarza się w filmie.
Of course it is, because the, how could the screen not be one with everything that takes place in the movie?
Jak ekran mógłby nie być tym samym? W końcu wszystko, czym ostatecznie jest film, jest ekranem.
Because all there is to the movie is, is the screen. So consciousness is, is, it doesn't decide, the, the movie doesn't decide, okay, I'll be one with those people in the movie, but not one with it.
Świadomość, czyli ekran, nie wybiera, że będzie jednością z tymi ludźmi w filmie, ale z tymi już nie.
No. It, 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 it doesn't have any option.
Nie ma takiej opcji.
It, it's one with the entire movie.
Jest całym filmem.
Consciousness is one with it, the, whatever arises within it, good, bad, neutral, whatever, it is one with it.
Świadomość jest jednym ze wszystkim, co się w niej pojawia. Dobrym, złym, neutralnym, bez znaczenia. Jest z tym jednością.
And it loses itself.
Oto poświęcenie, jakiego dokonuje świadomość.
That's the sacrifice consciousness makes. It loses itself in its own creation.
Zatraca się ona we własnej kreacji.
It sacrifices its happiness for the sake of creation.
Poświęca swoje szczęście na rzecz stworzenia. To cena, jaką płaci za stworzenie.
That's the price it pays for creation. But then Suffering, it, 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 suffering on the inside and conflict on the outside ensues.
Tak rozpoczyna się cierpienie wewnątrz i konflikt na zewnątrz.
So suffering is this, is this, um, is is this is is the um, the signal, the the the, the bell that the consciousness leaves.
Cierpienie jest więc sygnałem, dzwonkiem alarmowym, jaki świadomość zostawia w ograniczonym umyśle,
It, it's the trace that consciousness leaves of itself in the finite mind, uh, indicating to the finite mind where to go to, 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 to regain its, its original happiness.
wskazując mu, którędy pójść, by odzyskać swe oryginalne szczęście. Jeśli podobało Ci się to nagranie i czujesz, że wzbogaciło Twoje życie, proszę Cię o polubienie, skomentowanie lub udostępnienie go. Zachęcam też do subskrypcji kanału. Takie małe działania to naprawdę wielka pomoc. Dzięki nim wesprzesz mnie i pomożesz podobnym treściom trafić do szerszego grona odbiorców. Dziękuję i do usłyszenia.